Dobra, teraz moja kolej na otwarcie sejfu. Wow, jakaś stara książka. Mam nadzieję, że w środku znajdą się jakieś ciekawe zaklęcia. A, psik! Bardzo stara książka. Spójrzmy.
Exorcisamos te, omnis immunda spiritus, omnis satanica potestas.
Wingardium defodio descento portus. A, co się dzieje? Pomocy! O nie! To prawdziwa ręka! Ona się rusza! Niech ktoś się tego pozbędzie! Pomóżcie! Możesz mi nie przeszkadzać? Chwileczkę. Czy ta ręka myśli, że może ukraść mój popyt? Nie ma mowy. Załatwię ją. Lili, daj mi tę książkę. Trzymaj. A masz! Gotowe. Nie będzie nas więcej niepokoić.